Cześć, witam serdecznie. W dzisiejszym wideo chciałabym skomentować jednego z najnowszych postów z Facebooka Kingi Rusin. To nie ma być krytyka Kingi Rusin. Bardzo się cieszę z tego, że ona odżywia się roślinnie. Niemniej w tym poście jest coś, co naprawdę mnie uderzyło. Liczę, że napisała to bez zastanowienia. I raczej potraktujmy to jako pretekst do rozmowy nad czymś bardzo istotnym, pretekst do refleksji. Najpierw odczytam może tego posta. Od wielu lat nie jem mięsa i dobrze mi z tym. Nie piję też krowiego mleka, nie jem masła i innych produktów odzwierzęcych. Moja dieta jest dobrze zbilansowana, bo białko zwierzęce zastępuję roślinnym, w nawiasie rośliny strączkowe. I ja w tym momencie się może wtrącę na chwilkę. Jeżeli oglądają mnie osoby, które no, nie do końca wiedzą, na czym polega weganizm i co właściwie jemy, faktycznie istnieje takie wyobrażenie, częste dosyć, że weganie spożywają duże ilości roślin strączkowych, fasoli, grochu i tak dalej, soczewicy. Niekoniecznie tak jest, nie do końca to prawda, to zależy od danej osoby, co dana osoba y, lubi. Nie ma takiej konieczności, aby jeść rośliny strączkowe. Nie każdy rośliny strączkowe dobrze toleruje, są one wiadomo ciężko strawne, nie każdy je lubi i nie ma takiej potrzeby, ponieważ białko jest praktycznie wszechobecne, jest wszędzie, nie da się go nie dostarczyć w wystarczających ilościach, a jeżeli mówimy o takich skoncentrowanych źródłach białka, to przykładowo są nim na przykład płatki drożdżowe. To jest takie fajne, smaczne moim zdaniem, bardzo łatwe w użyciu, typowo wegańskie białko. Zawierają one około pięćdziesiąt procent białka, oprócz tego ogromnej ilości witamin B. Nie trzeba tego w żaden sposób przyrządzać, dlatego <laughs> są o wiele bardziej praktyczną formą, bo nie trzeba ich gotować, moczyć. Od razu można dosypać do, do wszystkiego. Są, smakują jak ser i no, no są jedną oczywiście z wielu, wielu opcji źródeł bardzo skoncentrowanego białka. To tyle tytułem wtrącenia. Najważniejsze jest jednak to, jak się czuję, a czuję się lepiej niż kiedykolwiek i to chyba widać. Jestem aktywna, uprawiam ekstremalne sporty, mam mnóstwo energii. Rezygnacja z jedzenia mięsa to indywidualna decyzja. Początkowo znacznie ograniczyłam jedzenie mięsa, aż w końcu całkowicie z niego zrezygnowałam. Nigdy od tamtej pory mnie do niego nie ciągnęło, gdyż nie tęskniłam za jego smakiem, nigdy nie żałowałam tej zmiany. Dostaję mnóstwo pytań o mój sposób na życie i żywienie. Kilka lat temu wszystko opisałam w książce Ekoporadnik Urody, czyli jak zdrowo i pięknie żyć. Tam też załączyłam sporo przepisów na smaczne i szybkie wege potrawy, które ostatecznie przekonały mnie do zmiany diety. Warto spróbować i sprawdzić na sobie efekty. Ja w każdym razie z całego serca polecam. P S. Zdjęcia z naszego niedawnego pobytu na Malediwach. Teraz jestem, jak widać na poprzednich postach, od stóp do głów zakryta.
I teraz wkleję te zdjęcia, niech one będą tłem dla mojej dalszej refleksji, a ja tymczasem skupię się na jednym zdaniu. Chodzi mi oczywiście o zdanie: rezygnacja z jedzenia mięsa to indywidualna decyzja. Dziwi mnie, co to zdanie tutaj robi, ponieważ cała historia jest, dotyczy jej, jak ona się czuje, że dobrze toleruje tą dietę, dobrze jej ona służy. I dlaczego ono mnie dziwi? Dlatego, że dziwnie się komponuje w kontekst niezwykle licznych i często zaciętych dyskusji na kanałach wegańskich. Bardzo często zostawiane są nam komentarze typu mój talerz, moja sprawa. I to jest często taki motyw, wokół którego dochodzi do często ostrej wymiany zdań. Wiele osób pisze, nie mam nic do wegan, ale to moja decyzja, mój wybór, co ja jem, proszę mi nie zaglądać do talerza i tak dalej. Krytykuje się nas za to, że rzekomo zaglądamy ludziom do talerzy. Z pewnością nie jest to dosłownie tak, że aż zaglądamy ludziom do talerzy. Niemniej weganizm definiowany jest jako sprzeciw wobec eksploatacji zwierząt. Czyli z założenia nam nie chodzi o naszą dietę, o to, co my jemy, nie chodzi nam też o nasze zdrowie, nie ono jest naszym celem. Zależy nam na tym, aby eksploatacja zwierząt, to eksploatacja to jest oczywiście delikatne słowo, to jest słowo wyjęte z definicji weganizmu. Oczywiście chodzi tu przede wszystkim nie tylko o eksploatację, ale eksploatację kończącą się i prowadzącą do zabijania tychże zwierząt, tak? Chodzi tutaj o, tak naprawdę o okrucieństwo. My się sprzeciwiamy w ogóle istnieniu tego. Czyli nam nie chodzi o to, żebyśmy to my nie jedli mięsa, tylko żeby było to ogólnie, powszechnie zabronione. Chodzi o to, aby nikt tego mięsa nie mógł jeść. Z punktu widzenia weganina, świat, w którym decyzja dotycząca życia i śmierci, życia bądź śmierci innych, i to nie jakichś tam innych, tylko mówimy o naprawdę miliardach istot czujących tak samo jak my. I oddelegowanie decyzji co do ich życia i śmierci ośmiu miliardom ludzi, z których każdy indywidualnie może zdecydować, czy te istoty mają żyć, czy muszą umrzeć, jest po prostu koszmarem. Nie akceptujemy takiej rzeczywistości, dążymy do jej zmiany. Oczywiście dążymy do tej zmiany pokojowymi metodami. Edukujemy ludzi, że nie ma takiej potrzeby, aby żywić się kosztem innych, żyć kosztem innych, ponieważ z łatwością wszystkie składniki odżywcze znajdziemy w roślinach i oczywiście nie tylko w roślinach, bo weganizm nie ogranicza się do roślin. Chociażby wymienione przeze mnie płatki drożdżowe nie są produktem roślinnym. Czyli jako weganie nie akceptujemy tego, że rezygnacja z jedzenia mięsa to indywidualna decyzja. Uważamy to za patologię.
I nie jest to atak na pojedynczą osobę, jednostkę, na szeregowego obywatela, który w zasadzie bez zastanowienia, być może w tej chwili zajada się skrzydełkami kurczaka w K F C. Patologiczna jest ta cała kultura, to dziedzictwo i system prawny, który na to zezwala. Kultura kulinarna, którą odziedziczyliśmy z dziada, pradziada. Dążymy do zmiany, do zmiany oczywiście całej kultury kulinarnej, obyczajów, prawa. Wiemy, że czeka nas bardzo długa i trudna walka, ale na tym właśnie polega weganizm, że absolutnie tego nie akceptujemy. Pomyśl, czy gdyby ofiarami tych zbrodni nie były istoty innego gatunku niż my, ale gdyby tu chodziło przykładowo o ludzkie dzieci, czy naprawdę uważałbyś, że to jest okej, że każdy indywidualnie może sam zdecydować, czy na przykład swoje własne dziecko będzie molestował, czy nie, czy będzie katował, czy nie, może czy ewentualnie je zabije lub nie. Czy chciałbyś, aby decyzje co do życia lub śmierci ludzkich dzieci, a nawet twojego dziecka, zostały oddelegowane w ręce wszystkich psychopatów, ludzi różnych, dobrych i złych, trzeźwych i pijanych, zamroczonych, odurzonych, aby każdy indywidualnie miał prawo podejmować decyzję, czy zgwałci twoje dziecko, czy nie. To jego sprawa, jego sprawa, czy skrzywdzi twoje dziecko, czy nie, czy je wykorzysta seksualnie, czy nie. A może jest to jakiś sadysta, który będzie miał frajdę nawet w skatowaniu twojego dziecka na śmierć. I czy to także jest jego sprawa, jego indywidualna decyzja? Czy uszanujesz jego wybór, jego decyzję, jego potrzebę? Bo w tym momencie jest zaspokojona jakaś jego potrzeba. On uzyska spełnienie, być może seksualne spełnienie, katując swoje dziecko na śmierć. Czy jesteś w stanie to uszanować? Czy wyobrażasz sobie świat, w którym każdy indywidualnie podejmowałby decyzję co do tego, czy zachować się w stosunku innych ludzi fair, czy uszanować ich prawo do życia, czy nie? Co by było, gdyby to w żaden sposób nie było regulowane odgórnie, narzucone nam? Bo w tej chwili nie jest to indywidualna decyzja, znaczy tak naprawdę ostatecznie to jest. I tak każdy indywidualnie decyduje, czy będzie przestrzegał prawa i zaniecha ewentualnej zbrodni, jeżeli ma na nią chęć, czy też nie, tak? Zawsze jest to indywidualna decyzja w każdej sytuacji, nawet nie trzeba o tym mówić, o tym przypominać. Zawsze decydujesz, prawda? Ale przynajmniej w tej chwili y, nasz system prawny przewiduje kary za podjęcie takiej akurat określonej indywidualnej decyzji.
Nie jest to akceptowane. Natomiast de- indywidualne decyzje prowadzące do koszmarnej krzywdy istot pozaludzkich nie spotykają się z żadną karą. Nie ma żadnych sankcji. Jest to akceptowane. Jest to akceptowane nie tylko prawnie, ale także kulturowo. Jako weganie staramy się tworzyć zalążki nowej kultury, w której to nie, nie będzie akceptowane. Zanim będziemy mieli jakąkolwiek moc wpływu na prawo, na system prawny, już jesteśmy w stanie tworzyć społeczność, która tego nie akceptuje, która głośno to wyraża, zwraca uwagę ludziom na to, że to jest nie fair. Liczymy, że wielu z tych ludzi, którzy się spotkają z naszą argumentacją, zwyczajnie, z dobrej woli, przyzna nam rację. I tak często jest. Wielu niewegan, nawet osób, które i tak w związku z tym z marszu nie przechodzą na weganizm, mimo wszystko przyznają nam rację, przyznają, że to nie jest okej. Nie jest okej, aby sprowadzać na ten świat istotę, która wcale się nie prosiła o to, że aby się urodzić. Zobaczcie, my już gwałtem, siłą sprowadzamy na świat kogoś, kto gdyby nie my, w ogóle by się tutaj nie urodził. W ogóle nie musiałby cierpieć, nie musiałby przechodzić przez to, że ktoś mu ścina głowę. Przecież te zwierzęta rodzą się tylko po to, aby cierpieć, cierpieć i aby ścięto im głowę, aby porażono je prądem, wsadzili do komory gazowej. Po to kogoś sprowadzamy na ten świat? Czy mamy prawo moralne kogoś sprowadzić na ten świat po to, aby takie rzeczy cierpiał i przechodził przez to wszystko? Tylko dlatego, że chcemy go mieć na talerzu? No nie mamy prawa. I nasza argumentacja bardzo często spotyka się ze zrozumieniem ludzi dobrej woli, ludzi otwartych umysłów. I ja nie rozumiem, nie widzę takiej potrzeby, aby w imię poprawnych relacji z nieweganami musieć kłamać. Ja osobiście jestem zawsze gotowa na to, że mówiąc prawdę, stracę sympatię osób jednak żywiących się mięsem. Być może ktoś przestanie mnie z tego powodu lubić, może ktoś, nie wiem, nawet zerwie kontakty. Widzę, że Kinga w i-, najprawdopodobniej w imię chęci bycia akceptowaną przez otoczenie niewegańskie, przez mięsożerne otoczenie, zamieściła to zdanie. Mam wrażenie, że się tym zdaniem asekuruje. Mówi, okej, to jest moja decyzja, to, to ja nie jem mięsa, ale jeżeli ty jesz mięso, jest okej, w porządku, ja to szanuję. Ja tak odczytuję to zdanie. Że ona już chce powiedzieć, że ona nie jest jedną z tych weganek, które mają z tym problem, że inni jedzą mięso. Zaznacza, że to jest jej indywidualna decyzja, ona dotyczy tylko niej, ale ona prawdopodobnie szanuje decyzję innego człowieka, który właśnie chce na obiad zamówić steka. I teraz zastanówmy się, czy nawet to otoczenie niewegańskie naprawdę zasługuje na takie traktowanie.
Czy naprawdę musimy ich okłamywać? Bo, bo to jest kłamstwo. Bo jako weganie nie akceptujemy tego, że zwierzęta są mordowane w imię zaspokajania apetytu na mięso. To są nasze prawdziwe myśli. I czy naprawdę nasi mięsożerni przyjaciele zasługują na to, aby ich okłamywać w imię przyjaźni? Czy to jest prawdziwa wtedy przyjaźń? Że ja zrezygnuję z, z moich przekonań, najgłębszych, prawdziwych przekonań w imię zachowania sympatii tej osoby. Ponieważ czego doświadczam ja w realnym życiu, to tego, że pomimo, że zawsze jestem gotowa na to, że ktoś mnie z tego powodu znielubi, może nawet zerwie kontakty, to się nie staje. Ludzie nie są aż tak głupi. Jeżeli słyszą argumentację, spotykają się z tymi faktami, to nawet jeżeli sami z marszu nie porzucają tego mięsa, bo nie mają pomysłu, bo mają wielki apetyt, powiedzmy, na te potrawy, to jednak na tym poziomie mentalnym, intelektualnym oni przyznają rację. Praktycznie mogę powiedzieć, że wszyscy moi niewegańscy znajomi przyjaciele, słuchając mojego kanału, bo wszyscy wiedzą, że prowadzę ten kanał, znają jego treści, oglądali wiele tych filmików, praktycznie wszyscy twierdzą, że przyznają mi rację, że mam rację w tym, co mówię. No tak jest, takie, taka jest rzeczywistość, taka, takie są fakty. Nie da się zaprzeczyć temu, że to jest niesprawiedliwe i nie fair, aby kogoś sprowadzać na ten świat po to, aby go katować. Je, to jest faktem, to jest prawda, że te zwierzęta nie zasłużyły na ten los. No dlaczego mam kłamać, że jest inaczej? Dlaczego mam kłamać, że akceptuję to, że, że, że to robimy, że ich, ich krzywdzimy? Nie akceptuję tego. Warto przy tej okazji też wspomnieć o tym, jak bardzo ta rzeczywistość, w której decyzja dotycząca życia i śmierci miliardów istot zostaje oddelegowana w ręce często nieświadomych, często niedoedukowanych ośmiu miliardów ludzi na tym świecie. Bardzo często też ludzi złej woli. Jak bardzo ta rzeczywistość krzywdzi także ludzi. Przecież wśród ludzi, w całej tej populacji, naprawdę cał-, całkiem spory procent, spory odsetek to są ludzie dobrzy, empatyczni, wrażliwi. Musimy zawsze też mieć na uwadze, jak bardzo to katuje wręcz każdą wrażliwą, empatyczną osobę, także ludzką na tym świecie. Ludzie mający świadomość tego, co się dzieje, cierpią niewymownie. O tym się za mało mówi.
Ofiarami tego systemu zbrodni są nie tylko zwierzęta, są oczywiście przede wszystkim zwierzęta, ale są także ludzie, miliony ludzi. Wiele osób ludzkich po tym, jak się dowiaduje, co się dzieje w tym przemyśle mięsnym, po prostu nie, nie może z tym żyć. Ja sama osobiście mogę powiedzieć w swoim własnym przypadku, że kiedy się zderzyłam z tymi faktami, kiedy poznałam te właśnie filmy dokumentalne na temat tego, co się dzieje w tych rzeźniach, na tych fermach, ja pożałowałam, że się w ogóle urodziłam, że musiałam się o tym dowiedzieć. Pożałowałam, że istnieje. Być może zauważyłeś, może jeszcze nie, bo może jesteś nowym subskrybentem, że na tym kanale poświęcam wiele uwagi religiom, no zwłaszcza religii katolickiej, bo to jest akurat religia dominująca w naszym kraju. Ja się wam przyznam, że katolicka wizja nieba, taka typowo katolicka wizja, w której mielibyśmy dążyć do tego, aby pójść do nieba, aby spotkać się z Bogiem, z Jezusem, aby Go wielbić przez całą wieczność w okolicznościach, w taki sposób, jak to jest przedstawiane przez religię katolicką. Kiedy założymy, że te zwierzęta obok nas, na których życiu my pasożytujemy, tutaj żywiąc te swoje doczesne ciała, i gdyby założyć, że one nie mają duszy, tak jak <laughs> to uczy religia katolicka, im to w żaden sposób nie jest wynagrodzone, co one tutaj przechodzą, przez co one przechodzą. I ja bym miała <laughs> niby dążyć do tego, aby pójść do nieba, wielbić Boga, który na to zezwolił, bo w Biblii to jest zezwolone, czyli po prostu musiałabym wielbić kogoś, kto jest strasznym okrutnikiem. Jak można zezwolić ludziom na to, aby sprowadzali na ten świat istoty po to tylko, żeby je skatować? I ja bym miała wielbić kogoś, kto na to zezwolił niby w Biblii i miałabym się cieszyć, że, że żyję w tym niebie i miałabym się cieszyć, że te kurczaki z K F C, one się nie cieszą tym wszystkim, że ich nieba obok, nie ma obok mnie i ja bym miała to akceptować. Przecież ta wizja, katolicka wizja nieba, to to jest po prostu piekło, no niewyobrażalne piekło. Jak można w ogóle do czegoś takiego dążyć, czegoś takiego pragnąć i uważać, że to jest fajne i to jest okej, i że to jest szczęście. Jak można w taki sposób definiować szczęście? Ale to taka dygresja. Chciałam tylko oddać, jak bardzo boli także ludzi to, co się dzieje, jak bardzo to krzywdzi. Ja tak jak powiedziałam, ja na początku pożałowałam, że istnieje.
Ale wiedziałam, że nie istniejąc nic bym nie zmieniła, nikomu bym nie pomogła, dlatego podjęłam decyzję, że po prostu do końca życia będę starała się robić coś, żeby choć kilku zwierzętom w tym życiu pomóc. I już na tym etapie mogę powiedzieć, że kilku zwierzętom na pewno pomogłam. Więc to jest sensem mojego życia. Ale każdy, i każdy z nas się musi na nowo uczyć żyć w tej rzeczywistości. Ale żaden z nas na pewno nie powie, że akceptuje to, że wolno, że prawo na to zezwala, że każdy jeden pijaczyna, czy nawet zwykła gospodyni domowa, nieświadoma, nie zastanawiająca się nad konsekwencjami swoich decyzji, po prostu każdy ma prawo podejmować decyzje dotyczące życia lub śmierci innych. Nie udawajmy, że to akceptujemy, że tak jest okej. Sympatia ludzi, którzy nie zaakceptowaliby prawdy, nie jest warta takiego kłamstwa. Dziękuję bardzo za uwagę. To wszystko na dziś. Do zobaczenia następnym razem.